Siema wszystkim, jestem Tajtan kropka P L, dzisiaj jest ze mną Marcin. Jakie, jakieś numerki, jakie ty miałeś numerki?
Cześć. dwa siedem zero pięć pięć.
No. Yy, I gramy sobie dzisiaj w Minecraft. Yy, z...
O, widzę cię, jesteś tam za ścianą, widzisz?
<laughs> Nie.
Patrz się na ten, ten, to jakbyś na skrzynki i tam po takim niebieskim poziomie.
O, skaczesz? A nie, widzę cię, dobra.
Nie, to ja skaczę.
No i gramy sobie w Minecrafta na yy, serwerze, w którym są Igrzyska Śmierci. Może najpierw zaplanujemy ucieczkę z Marcinem, a później wytłumaczę co i jak.
To chodź tutaj, do tego zamku wielkiego za mną. Albo do tej dziury tutaj za mną.
Chodźmy tam, gdzie wcześniej, widzisz? Ta, czyli przy... biegnij do mnie, wiesz, tam gdzie, tam, tam, gdzie...
Spoko.
Bo już jakiś gościu biegnie po skrzynkę.
Okej.
Albo dobra, chodź w dżunglę, biegnij po prostu za mną.
Dobra, spoko. Czekaj, trzy, dwa, jeden.
Nie będę... Spadam. Ja spadam, żeby mnie nie zabili na samym początku, bo to jest chore.
Też biegnę za tobą. Tam skocz...
Dobra.
Widzę, że skoczyłeś na dół.
No.
Też jestem za tobą, dosłownie.
No to spadamy.
A, a wiesz, że ten, ten, yy, ten kompas pokazuje ci, gdzie są najbliżsi gracze? Zapomniałem to dodać. Jak ci mówiłem.
No dobrze, no to yy, małe wytłumaczenie.
Ej, chodź, tu jest taki ten, będzie zaraz taka podziemna jaskinia. Tam będzie fajny itemy.
No to mów.
O, tu jest jakiś statek.
Yy, więc to jest taki serwer, na którym właśnie jest dwadzieścia cztery...
No to...
No w, jeśli ktoś oglądał ten tam film, był jakiś chyba z Igrzyska Śmierci, to wie, o co chodzi.
Tak.
Yy, każdy...
To jest serwer Hypixela i tutaj... O kurde, atakuje nas.
O Jezu, rzecz, jest rzeczywiście, bigo!
Net tam.
Chodzi o to, żeby po prostu wykończyć wszystkich graczy. Dobra, biorę, pójdę do tego statku. O, będę miał zaraz itemki, więc będę mógł go...
Też już mam.
O! Czekaj! O! Trafiony, trafiony, trafiony!
Mam na... dziesięć życia ma, dawaj, dawaj, bigo, bigo.
O! No nie! Trafiłem go? Nie wiem już.
Kurde, we mnie ktoś trafił.
Mam łuk, ale nic. Kurde. Nie mam już strzał. Gonisz go?
Kurde, a ten ma jakąś nieskończoność.
Bigo!
Zaraz zginę, zaraz zginę. Mam, mam sześć serduszek, dobra.
Nie, nie, dobra.
Ja się ulatniam i idę tam po skrzynię na statku, dobra?
Ja już ją wziąłem. Tam, dobra, chodź tu. Szybko.
Tu jest jakaś kopalnia po lewej twojej. Znaczy po mojej lewej, no po twojej prawej.
Dobra, no chodzi o to, żeby po prostu...
A nie, dobra, spoko, myślałem, że to jest jakiś...
To czekaj, da, masz jakieś jedzonko?
Nie.
Dam ci łuk.
Po co?
Napoczęty.
To daj szybko, bo za nim nikt nie jest.
Ech, to za dużo nie ma, musiał... Ej, ty umiesz łowić. Dobra, trzymaj. To łów, będziesz łowił. Dobra, chodzi o to, żeby po prostu zabić wszystkich. Yy...
No, w jakiś tam... Jeśli zbyt długo to się tam ciągnie, to jest jakiś tryb deathmatch. Mamy mapę, która jest...
Co?
Nie, to to nie chyba był. Yy, gramy... Znaczy mapa jest otoczona takim wielkim szklanym czymś. <laughs> Kopułą jest. No i jak, jak jakiś gracz ginie, to tam jest piorun i...
I przy, każdy przyspiesza się przez dwadzieścia sekund, ma speed dwa.
No, chodzi o to, żeby po prostu łazić po mapie, znajdować skrzynki, najlepiej z kimś się sojuszować, tak jak ja jestem tutaj <laughs> z Marcinem i po prostu wykończyć wszystkich.
Dobra. Chodź dalej, tutaj nie ma ryb.
Najgorsi są ci, co mają lagi, bo oni, no, ciężko ich trafić, o. Ej, dobra, tam są jakieś zamki.
No właśnie.
Budowle znaczy.
Czekaj, tu jest jakiś dom. Ktoś tu już w nim był.
Dobra, musimy się trzymać razem, bo jak... W ogóle wcześniej już trochę graliśmy chwilę, to ciężko było strasznie.
O, Blitztag będzie za dwie minuty. A, i jeszcze wytłumaczę, Blitztag to jest taka gwiazda, jak się zabije Witchera, też wypada. I ona sprawia, że można sobie wybrać, że tam się dostaje expa lub diamenty, zależy jaka. Jest tylko taka jedna i zazwyczaj znajduje się w, skrzynka, w skrzynkach tam, gdzie się zaczyna Survival Games, ale szczerze... Kurde, tu jest jakiś ten! Zabił mnie.
No to jeszcze ja muszę spadać, bo zanim on mnie zabije.
W domku był tam na strychu tam jest.
No właśnie słyszałem, jak cię...
Ej, dobra. To ja będę w lobby.
Możesz trochę poopowiadać o tym trybie.
Blitzstara? Czy...
Nie, o tym, o, o co tu w ogóle chodzi.
No nie no, głównym zadaniem jest, żeby zabić wszystkich i po prostu wygrać Igrzyska Śmierci, czy zostać ostatnim e, tym, który przetrwał, no. Według mnie na początku to może sprawiać trudności, chociaż ja za pierwszym razem zostałem jedną z trzech osób, które w ogóle przeżyły. Ale naprawdę na początku radzę wybrać dobrą klasę, a potem uciekać, bo wszyscy rzucają się na te skrzynki, tak jak było nawet w tym filmie, co nie? Jak ktoś widział, to wie. I właśnie najlepiej jest uciekać, po prostu jak najdalej.
Dobra, ja tu zebrałem itemki i się czaję. Żeby mnie tu nikt nie, nie zabił. Mam trochę mięsa zombie.
Spoko.
Ej. Dobra.
To następne to będzie Island, dobra, bo jeszcze chyba na nim byli. Nie, to jest naprawdę fajny serwer i polecam go odwiedzić.
Na pewno będzie w link, znaczy w opisie ten, jak się nazywa i tak dalej.
No.
O kurde, jest gościu w jakichś złotych zbrojach i tak dalej. Kurde, ja nie mam butków. Nie chcę tam iść. Walczyć z nim. Widzę jego nick, ja kucam.
Dzisiaj Nonorasa sobie premium kupi. Cieszysz się?
Tam. O kurde, tutaj jest ich aż dwóch.
Co? O Boże.
Ej, no serio, no, <laughs> ale są pode mną, jestem na takiej górze. Aha, i chyba jest taki motyw, że przynajmniej na większości...
Na większości serwerów jest tak, że o północy wszystkie skrzynki się reaktywują i znowu są tam itemki.
No, no to już wiesz, ja na Babylon R P G zrobiłem tak, że zdawałem sobie na private i codziennie wchodziłem, wiesz, tam oczywiście w Minecrafcie i... No i ten, zabierałem zbroję. O Boże, tutaj jest ten większy parkour, ja myśl-, nie wiedziałem, że on taki jest, myślałem, że tylko na drzewo trzeba wejść. Czekaj, to sobie ludzi wyłączę, żeby ich nie było. No, nie ma was.
O, widzisz? Jest północ i wszystkie chesty zostały zreaktywowane.
Tak?
No.
A to ja nawet o tym nie wiedziałem, ale dobra.
Tylko teraz trzeba poznajdywać te skrzynki, bo ja poszedłem na taką, gdzie nie znam.
A! Spadłem.
A jest statek, ruiny statku, może tam coś będzie. Ile jeszcze osób zostało? Sporo. Mamy tu coś? Jakieś skrzynki? Giń, typie! A! Giniesz. Co? Zabił mnie! Believe this shit!
Już wiem, już wiem jak się robi skina. Ja pierniczę. Dobra, muszę sobie zrobić jeszcze raz.
O Jezu, ile osób!
Jesteś?
Już wszyscy weszli prawie. No ja tutaj sobie...
To chodź, chodź tu, chodź tam, do tego pomieszczenia. O, tu.
Gdzieś ty?
Uważaj, bo tu będą podłogi znikać, wiesz.
Gdzie ty jesteś?
Musisz biegać za tobą.
O. Gdzie spadamy?
Yy, na razie nie, na razie musimy biegać i uważać, żeby podłoga się nie złamała. Chodź tu, o, tu jest mało osób. Tutaj będzie większa szansa. Zobaczysz, jakby co, masz podwójny skok, na dwa razy naciskasz spację, jakbyś miał gdzieś spaść. Bo uważaj, podłogi się zasypują.
Nie ma, nie mam, nie mam. Nie mam podwójnego.
Musisz, ale teraz dopiero.
O fuck!
No i musisz uważać, żeby nie spaść, weź, to jest takie... O, spadłem! A!
Jak to spadłeś?
No spadłem, to taka dziura była. Mam dwie monety, tutaj za każdą ileś tam czasu dostajesz monetę.
Nie, zaraz spadnę znowu. Znaczy, a spadłem jeszcze niżej! Bo kurde.
Na której jesteś podłodze?
Nie wiem. <laughs> A gdzie to pisze?
A szczerze to nie wiem. O, dwie monety znowu dostałem. Z takiego w kółeczko biegam, weź, tutaj nikt nie biega w tej sali, co ja.
O Jezu. Nie, spadłem! O Jezu, tutaj już nic nie ma. Jestem...
O Boże, spadam, spadam!
Jestem na ostatniej.
Też, o widzę cię, widzę cię, jesteś przede mną.
O Jezus, dobra, biegnę do ciebie. Ho, ho, ho.
Nie, nie, nie biegnij do mnie. Jeszcze zginę, Boże.
Nie ma podwójnego skoku, lol.
Masz, musisz dwa razy spację, kurde. Zginąłem. A później jesteś duchem, no, później jesteś duchem i możesz sobie obserwować jak inni.
Zginąłeś? Ja tu biegam! No.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Ty jesteś na ostatnim, tak?
Ta.
Spadam.
Uwierzysz? Wow, Jezu! Ile jeszcze osób żyje?
Yy, siedem. Ej, ty jesteś ostatni, czekaj, gdzie?
Co?
W jakimś... O, widzę cię, widzę cię, jestem tutaj duchem.
Ja nie widzę cię, ja tutaj staram się przeżyć. A będę wolno sobie biegał, co mi tam. Hop.
Trzy osoby jeszcze są, dwie.
Ta, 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 ra, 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 ta, ta.
A, niszczę ci podłogę, żartuję, przecież nie mogę. No weź spadnij. O, kolej spada! O, spadł tutaj, na tym poziom. A nie, to był duch.
To był duch. O, mam dwa końce jakieś.
A ja mam sześć już, maksymalnie, bo to ci pokazuję po prawej, ile masz. Ej, gramy jeszcze w T N T Spleef, tam, że biegasz z motyką i ten. A to jest inne, że biegasz i krzyż.
Ej, ja mam czternaście końców.
Ja mam sześć tylko. No.
<laughs> Ej, mam już szesnaście, la la la. Jestem.
<laughs> Coraz gorzej, Tomek, zaraz spadniesz.
Mm. Mm.
Spadaj, spadaj!
<laughs> Cicho. Ja to... Ej, no ile? Ile jeszcze? Nie!
Jeden kolej został. Benny Boy siedem wygrał.
Kurde, łe.
Tomek.
Nie.
O, dostałem tego. Hat shop. O.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
O, tutaj. Trzy, na, sześć, tutaj na dole B. Idziesz na to?
O, dobra, jest dziesięć już. No, wszedłem. O, jesteś. O, jest! Tak. Uf, widzę cię.
Chodź tu, chodź tu.
No, spadamy. O, patrz, jakaś laska.
Gdzie? <laughs> Tomek od razu, kurde. Mm, cześć. Cześć. Ja no jestem dzisiaj większa.
<laughs> F pięć.
Aha, aha.
Ej, F pięć. <laughs> Robimy zdjęcie. Tak.
Jaki Tomek, kurde, podnieta.
Ej, ona ma z tyłu SpongeBoba. Dobra, nieważne.
Dobra, szybko, dwie sekundy. Jedna.
Uuu, spada wszystko!
Kurde, wszyscy w jedno miejsce, o Boże.
Chyba ktoś już spadł.
Aleluja.
Ej, ej, gdzie ty jesteś?
Aleluja. No tutaj biegam, o, widzę cię.
Dobra, to nie. Biegnij.
O kurde, Tomek, Tomek, jak mogłeś.
Biegaj sobie spokojnie. O kurde, jednak nie spokojnie.
Spadłem.
Jak to spadłeś?
No, jakiś koleś przede mną ten zabrał mi podłogę.
Zabrał mi ziemię! Nie! Żyję, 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 żyję. Żyję, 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 żyję.
Jak chcesz, masz podwójny skok. Jak spadasz, to wtedy naciskasz.
Żyję. Nie! O dobra. Jestem już na drugiej tej. O, widzę cię. Cześć.
A to są, a to są chyba tylko trzy, wiesz?
Co? O kurde, nie!
O nie, spadłem, kurde.
Jak to spadłeś, ciota?
A nie, tam jest jeszcze jedna, dobra, spoko. Kurde, spadłem, jakiś przede mną zrobił znowu.
O nie! A!
Czekaj, co, co jest pode mną bedrock? No, już pode mną bedrock jest.
Kurde! Ja sobie tu ska... Znaczy chyba nie bedrock, tylko nicość.
No nic.
<laughs> Nicość.
Kiedyś mi tłumaczyli, że nic to bedrock.
Kto ci tak tłumaczył? No, no. Nie! Gościu, ty, ty gnoju! Bieg we, bieg we mnie, gnój. O, pospadali tutaj wszyscy. Giniesz!
Na której jesteś już?
Nie wiem, chyba na trzeciej.
Jestem na ostatniej. czternaście graczy, jej. Mam dwanaście.
Dwunastu, jedyna... A, spadłem! Jestem na ostatniej! Fuck it. Nie. To ja sobie spokojnie chodzę.
O Boże, o, ale było! O!
Ej, chyba padłeś.
Padłeś, powstań, power.
Marcin dwa siedem zero pięć pięć did.
O, widzę cię. Widzisz mnie jako, widzisz mnie jako ducha?
Nie, nie, nie patrzę.
Tu stoję, o, teraz przed tobą.
Nie, nie widzę cię. Jestem parkurowcem.
Tomek od razu, kurde, trzy osoby zostały, a ten jeszcze. Si daje rady. Ale ty masz jakieś łatwe, kurde, ścieżki, ty wiesz. Teraz te, te se tu pochodzą obok ciebie.
Nie, bo mi zapadniesz podłogę.
Nie, ja nie zapadam. Ha, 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 ha. Jesteś duchem, co nie? Jesteś, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ale duchów.
<laughs> O, widzę cię.
O, widzę cię. <laughs> Ej, to jest świetne, jeszcze raz. Ej, biję cię. Czemu gwia- gwiazdki z ciebie lecą?
O. Nie wiem. Oj.
Ej, lo, lobby, tak? Jestem. O, jesteś też ty. Jest, tak! <laughs> Piątka, high five. Czekaj, na, na, na zero skaczemy i piątka. Trzy, dwa, jeden, zero. No, co ty?
<laughs>
<laughs> Gwiazdki z ciebie lecą.
Ej no, wypadł!
No właśnie, wypadł. A gdzie są laski? Tam jest jakaś pani. A nieważne. Ej, dobra! To... <laughs> Ja już nie wiem, gdzie biec. To jest chore. A! O Boże, jak szybko sprintują wszyscy. Ja sobie spokojnie będę chodził. O, już ktoś spadł.
A ja nawet nie skaczę, ja tylko biegam.
O, cześć! <laughs>
<laughs> Cześć. Boże.
O, o.
Tu mi jakiś... O, o, ale było blisko, ja pierdolę.
Jej, uff. Czy muszę się podrapać.
Ja to próbuję niektórych...
Nie! Kurde! Nie! Spadłem dwie podłogi naraz, kurde. Bo wpadłem w dziurę, nie to.
A ja sobie jeszcze na pierwszej chodzę spokojnie.
Cheatów jeden. Na pierwszej chodzi. To myślisz, że jesteś fajny, bo chodzisz na pierwszej?
No.
No to dobrze myślisz.
<laughs> No, dzięki. O kurde.
Boże, to już większość osób pospadało.
O nie, jak, jakiś gnój.
Jestem na trzeciej podłodze.
Ej, rzuciłem kogoś! Au, au, ale sp- sam spadłem też. Believe this shit. My car.
Czy ktoś nie żyje? siedem tom.
O, dwadzieścia jeden jest.
Już mam osiem końców.
Ja mam dwadzieścia osiem, no ja też mam osiem.
Co nie można sobie czapkę kupić. W sensie, wiesz, na przykład szkło lub B T Sapera.
Ta, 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 ra, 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 ra. Ta, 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 ra, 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 ra. Aaaa! Spadłem! Spa- Nie!
O kurde, ja też...
<laughs> Spadł, zginąłem. Żyjesz?
No, możesz, jestem na ostatniej podłodze, możesz mi zobaczyć.
Where you? O, widzę cię.
A ja ciebie nie.
Uważaj. Ej, nie sprintuj, idź normalnie. Ale cię laguje. Zaraz zginiesz. <laughs> No właśnie.
Super.
No już jesteśmy na T N T Run znowuż. Potem zrobimy ten T N T, co ty chcesz, a później Igrzyska Śmierci, żeby się zrewanżować, spróbujemy.
Spoko.
Laski.
Patrz, po, Polska X D, baj wieśniacy w sandałach i skarpetach. Słuchałem disco polo. Wytyfy. Ach ci Polacy.
Ugh. Ej, dobra, trzeba chodzić.
To mi ciota, o Boże.
Kto napisał?
Jakiś ten, Asamo Achgian. Bo się śmieję z twojego skina. To mi lamus, o Boże. To mi, to mi spier. Boże. Spadłem, ej, jakiś koleś mi tu zrobił dziurę. Foch. Foch. X D. Boże, tu są sami Polacy.
Gdzie, gdzie ten jakiś tam as pedał? Ej, to ten gościu się uwziął na mnie. Jaki dziad?
Ja tu jestem już na drugiej.
Nie! Ej, on chce mnie... Ty, ty gnido! On mnie specjalnie za, zaszedł mi drogę. Ale wam teraz po...
Jesteś na drugiej podłodze?
Tak.
Jesteś, widzę.
Ja wam, jak, jak ja wam pozachodzę drogi, to... Nie ma bata. Kurde, zrzucił mnie gnida. Jestem na trzeciej, dobra. Idę sobie, będę spacerował, nie wiem ile. Krótko. Znaczy długo.
Bo on się śmieje, że jesteś owcą. Kurde, spadłem!
A on jest ciotą.
O, idę za tobą.
No super. Zaraz nam tu gościu wejdzie.
Ale spoko jest to, nie? Ta gra.
Minecraft.
Fajnie jest jeszcze hide and seek, że jesteś przedmiotem i wiesz, się chowasz. Chyba też jest na tym serwie. Tak jest, bo widziałem. Wiesz, co to jest hide and seek?
Nie.
Tomek, widziałeś? Mówię ci, fajne, że jest, dostajesz przedmiot, którym jesteś, i jest plansza, co nie? I jest na niej dużo tych przedmiotów, którym ty jesteś i po prostu twoim, są jeszcze szukający z diaksowym mieczem, ty po jakimś czasie dostajesz drewniany, co nie? I ty musisz po prostu jak najdłużej się chować. Tak, żeby cię szukający nie znaleźli. Jesteś przedmiotem i oni wszystko, wszystko muszą niszczyć. Kurde, spadłem.
Ej, kurde, ja jestem na ostatniej podłodze, wiesz?
Ja też, widzę cię.
Jakieś gnoje zachodzą drogę.
No bo oni nie lubią owiec.
<laughs> Cicho. Co, czemu wszyscy nie lubią owiec? Owce przecież są takie... Dają wam wełnę.
Kurde, za, za, ten, zaciąłeś mi drogę, musiałem się cofnąć. Boże, Tomek.
Co to ty łazisz, łazisz za mną?
To nie ja, to moja nowa szauma.
Nowa?
Nie dawaj, spróbuj stanąć w miejscu.
Nie, bo spadniesz.
Wiesz, że możesz podwójny skok zrobić.
Nie działa.
Musisz przytrzymać później spację. O, ja teraz skoczyłem podwójnie, bo ty mi drogę. Kurde, spadłem i tak.
Ja tutaj niszczę podłogę tym, którzy będą spadać, żeby od razu spadli. Na sam dół, dziady.
Czekaj, czy ja cię widzę? Czekaj, gdzie ty jesteś? O, widzę cię, widzę! O, pięknie.
Nie! Nie, to jest gnój! <laughs> Widziałeś?
O, <laughs> Boże, on ci znowu, to mi... O, to jest ten! Asamoch... As...
Napisz mu coś.
M, O, A, H, T.
Nie! Spadłam! Gdzie ten gnój? Żyje jeszcze? Weź, bo nagrywam.
O dobra, to weź to wykasuj. Tomek, mam nadzieję, że usuniesz ten kawałek, dobra?
<laughs> Będzie cenzura.
Spoko.
Gdzie ten gnój?
Dobra, chodź do lobby, on chyba wyszedł.
<laughs> No. Lobby.
To idziemy na T N T Wizards?
A co robi? No, wchod- wszedłem już.
O, i wybierasz klasę. Ja biorę Fire Wizard, Ice Wizard, ja biorę, ja biorę Fire Wizard.
A który jest fajny?
Dla mnie Fire, bo strzelasz ogniem. I są dwie drużyny, masz niebieską zbroję, czerwoną i ty musisz zajmować tamte tereny, są trzy punkty i ty musisz przejmować tamte tereny ich, wiesz. Musisz na nie stawać i tam pilnować i wtedy się wełna z czerwonej zmienia na niebieską, zależy w jakiej jesteś drużynie.
Ej, mogę mieć tylko...
Czekaj, daj Team y, Blue, dobra? Ukośnik ty, a blue.
Ja, ja biorę Ice'a!
Ej, to weź ukośnik ty, a my blue E, dobra? Team Blue.
You choose Team Blue.
No, to będziemy razem, spoko. A i to jestem tu. Tu, za tobą.
Ej, kto jest Steve w bikini?
<laughs>
<laughs>
<laughs> I żal.
Ej, ja wziąłem tego, Ice'a.
Isaiah Fire.
No to jesteśmy...
Coś mi kwita.
Bijmy go. <laughs>
<laughs>
Lol. Lololololololololo.
O, trzy, dwa, jeden.
Jestem. Co robimy?
I jak naciśniesz atak, to wtedy ci wypada ten. To co, czym jest? Patrz, tu mogą klockami normalnie. Czekaj, przejmujemy punkt. Idź tam, gdzie jest ten. Gdzie jest taka, taki do tego. O, przejmujemy, jest.
Ej, jak ja strzelam?
Normalnie atakując.
Ej, ja mogę... Co robi mój patyk Defense Wand?
On cię obrania, nie wiem. Czekaj, gdzie ty jesteś?
A, fajne.
Weź, ja tu mam ogień, Boże! Jak, jak rozruba ogniem. Masz, gin.
Ej, zamroziłem gościa? No ja. Gin. Zanarnie.
Czekaj, musimy przejmować punkty.
Jak?
Normalnie stajesz na nie i wtedy one się zmieniają kolor, te wełna. Na taki, jaki ty masz ten drużynę.
Ale to my wszystko mamy na razie.
O, widzę cię, Tomi, jestem z tobą.
O, jesteś, dobra! Ej, ja mam Ice'a, patrz. Patrz, co ja mogę zrobić. Ej, jesteś? Kurde, wszyscy w fajera strzelają.
Ja, ja... O, o, on przejmuje teren. Musimy tu, patrz.
O! Tarcza!
To jest ten, co robiliśmy w lobby.
A, płonę! Believe this shit. Jak się lata? Ała!
To skaczesz po... Nie da się latać.
Ale mam mało H P.
Ale jak zginiesz, to znaczy, to się znowu cofasz i dalej możesz grać.
A, pa, gincie. Wy orkowe szumowiny. Pamiętasz? Ale tutaj lodu jest.
Tylko rozruba, ej, czekaj, strzelam w niego z ognia. Zabiję go.
To strzelaj z ognia.
Dostałem jeden ten, jeden końca.
Super. Ej, wszystkie są te, nasze.
Trochę mnie ścięło, ej, mam laga.
Jezu, jak wszyscy tu biją.
Dobra, zginąłem.
Ej. Robię ajsowe te tarcze.
Gdybyś to widział, co ja tu robię. Szkoda, że nie widzisz.
Może, może zmienić klasę, wiesz? A nie, nie można. Musisz mieć V I P a, żeby zmienić, dobra.
Ej, lol, patrz, co ja zrobiłem tutaj tarczę.
Spoko.
Lol, widzisz?
Ej, oni przejmują punkt.
Który?
Ten, co, co broniliśmy go, kurde, przejęli jeden.
No tam szczylam.
No bo ja go zajmuję.
Ja tu zrobiłem tarczę i bronię jednego. Tarczę z lodu zrobiłem.
A ja tutaj, czekaj, o, tutaj zniszczyli lód, a, a, jaka, jaka, Boże.
Ej, a co robi? Bo ja mam Ice'a, jest jeszcze ten, y, Fire, a co robi ten jeszcze dostępny dla ludzi? Jeden.
A to nie wiem, nie wiem, ja nigdy go nie miałem. Kam, y, Tomek, ja to, to pierwszy raz gram, szczerze, to ja tylko na YouTube to widziałem.
Serio? Ej, patrz, jaką tutaj zrobiłem tarczę z lodu, nikt tędy nie przejdzie.
O, wygramy.
Team Blue is vic. Close to victory. Co trzeba zrobić, żeby wygrać?
Ej, ale ty też miałeś takie przybliżenie przez chwilę?
Ja tu biję. Gincie. Workowe szumowiny.
Masz, ktoś ma skina pandy, myślałem, że to ty.
Ja jestem owcą.
<laughs> No wiem. Ej, gdzie ty jesteś? Po której stronie? W którym punkcie?
A!
O, widzę cię.
Widzisz, jaką ja tarczę tu zrobiłem z lodu?
No. O nie, to ten w bikini!
Gdzie? O, rzeczywiście, bij go!
Tam.
Au, dostałem!
Aha, wiem co, chyba możesz przenosić klocki, widzisz? Oni tak rzucają nimi, co nie? Ty mając inną klasę chyba możesz klocki przenosić.
Aha, że tak strzelasz i one tak wylatują.
No.
Gincie!
Patrz, ile mamy punktów, chyba do dwóch tysięcy trzeba dobić, no.
Diaksy! Wszędzie diaksy!
<laughs>
Nawet mam zbroję z diaksów. Uuu. G G.
Wytyfy!
Jest, tak! Ej, Marcin, cieszmy się razem. Mamy diasy, mamy diasy.
Gdzie ty jesteś? Czekaj, jestem tutaj nad tym punktem. O, dobra, to tak?
O, dobra, już.
Teraz trzymam to.
O, jesteś, dobra. To ja biorę
To biorę, czekaj, yy, Kinetic.
Kinect. Nie, ja, ty weź Ice'a, ja wezmę Kinect.
Ty, to ma ten. Yy, masz normalnego Rayguna, który zabiera trzy damage'a, a yy, Gravity Guna masz jako ten, jako obronę, czyli możesz, wiesz.
Nie.
Ty, ja jako defensę mam teleport.
Ej, czekaj, to Team Blue.
Dobra, to... No.
Ej, co robi, znaczy, czy, co ja mogę robić tym Kinectem?
Chyba strzelać, to jest railgun. Czekaj. Czekaj, czy ja coś miałem jeszcze dzisiaj zrobić? Czekaj.